Cześć, tu MacGuffin. Otwierając rano lodówkę, para odkrywa wewnątrz całą ludzką cywilizację. Dziś opowiem o odcinku amerykańskiej dorosłej animowanej antologii Miłość, Śmierć i Roboty, zatytułowany Epoka Lodowcowa. Uwaga, spoilery! Pilnujcie się! Młode małżeństwo właśnie wprowadziło się do swojego nowiutkiego mieszkania. Mąż o imieniu Rob wnosi pudła z ich rzeczami do domu, podczas gdy jego żona Gail układa sztućce w kuchni. Gail martwi się starą lodówką, którą właściciel mieszkania zostawił w apartamencie. Nie mogą się jej pozbyć, a wygląda obrzydliwie w kuchni. Rob stara się być optymistyczny i mówi, że stare lodówki mają technologię, której nowe nie posiadają, jak ogromny silnik na górze. Gail sarkastycznie stwierdza, że to chore, śmiewając się z geekowości swojego męża. Zmęczona po przenoszeniu wszystkich pudeł, sugeruje wypicie trochę wina. Rob otwiera starą lodówkę, żeby sprawdzić, czy jest w niej lód. Ku jego zdziwieniu widzi, że grube kawałki lodu pokrywają zamrażarkę. Bierze kostkę i wrzuca ją do swojego napoju. Siadają i wzniecają toasty za ich nowy dom. Po łyku Rob dostrzega dziwną strukturę w lodzie. Kiedy zdaje sobie sprawę, co to jest, nie wydaje się, żeby uwierzył własnym oczom. Podaje kostkę Gail, prosząc ją, żeby potwierdziła, że w środku jest coś. Ona wyciąga lornetkę i oboje patrzą przez nią, żeby zobaczyć małego mamuta zamrożonego w kostce. Oboje są zdziwieni i zaskoczeni. Zauważają, że mała istotka została upolowana, ponieważ ma włócznie po bokach. Zdezorientowana Gail wraca do zamrażarki i usuwa kawałki lodu, żeby w końcu odkryć działającą cywilizację średniowieczną wielkości paznokcia. Czas wewnątrz zamrażarki wydaje się mijać szybciej, gdy ludzie prowadzą swoje normalne życie w ciągu sekund. Para jest zafascynowana i zdziwiona tym, jak to jest możliwe. Osoby wewnątrz nie wydają się przejmować obecnością wielkich gigantów, którzy ich obserwują. Trochę później Rob chowa małe ciało mamuta pod rośliną doniczkową. Gail nabija się z niego i ponownie otwiera zamrażarkę, żeby zobaczyć, że średniowieczny okres zmienił się w rewolucję przemysłową. Podczas gdy byli z dala przez kilka minut, dekady minęły w zamrażarce. Oglądałem, jak ludzie w ciągu sekund budują wysokie budynki i domy. Rob jest smutny, bo przegapił okres renesansu i zastanawia się, czy osoby wewnątrz zamrażarki uważają ich za bogów. W tym samym momencie dwóch robotników budowlanych z wnętrza zamrażarki skarży się na tych dwóch idiotów, którzy codziennie ich obserwują, mówiąc, że mają dość patrzenia na brokuły na zębach u Gail.
W mgnieniu oka era przemysłowa zmienia się w erę nowoczesną, gdzie powstają ogromne drapacze chmur. Małe obiekty fruwają nad budynkami, co dezorientuje Roba, ale Gail sugeruje, że mogą to być samoloty. Para z zaciekawieniem obserwuje, jak czas zmienia się na teraźniejszy. Rob śmieje się, patrząc na budynek Starbucks, próbując się związać z małym światem. Przybliża się, aby lepiej się przyjrzeć, gdy nagle ogromna, jasna rakieta startuje w kierunku małego miasta. Zdenerwowany Rob spada na podłogę kuchni, a Gail próbuje mu pomóc. Ludzie w zamrażarce toczą wojnę, a wszystko wydaje się być zniszczone. Para spogląda na surową przyszłość ludzkości, ale wydaje się, że nie przejmują się tym. Gail zamyka lodówkę, twierdząc, że ludzie nie mogą wyrosnąć z wojny w ciągu kilku minut, więc powinni wrócić później. Para zamawia pizzę i cieszy się nią, całkowicie ignorując jądrową wojnę, która ma miejsce w ich zamrażarce. Około godziny później Rob sugeruje, żeby sprawdzili, co się dzieje w środku. Para wydaje się być przestraszona, by otworzyć zamrażarkę, obawiając się, że zastaną proces wymierania ludzi. Jednak zostają przyjemnie zaskoczeni, gdy w końcu ją otwierają. Wojna się skończyła, a ludzkość się z niej otrząsnęła. Zauważają latające samochody i porównują małe futurystyczne miejsce do smaragdowego miasta. Ludzie są bardziej zaawansowani niż kiedykolwiek wcześniej. Futurystyczny świat ma na początku kilka wieżowców połączonych mostami, ale potem pojedyncza piramidalna struktura przejmuje kontrolę. Oni zakładają, że teraz wszyscy żyją wewnątrz piramidy. Kiedy piramida się rozwija, ukazuje się struktura w kształcie diamentu wewnątrz. Struktura pochłania całe miasto, a wkrótce w środku tworzy się sfera energii. W końcu pęka, wysyłając iskry energii fruwające w kierunku kuchni pary. Oni z zaciekawieniem obserwują, jak iskry skaczą po pokoju jak świetliki. Wierzą, że ludzie odkryli każdą tajemnicę wszechświata i teraz podróżują po przestrzeni, która przekracza ich oczekiwania. Następnie iskry światła zbiegają się z powrotem w sferę i przenoszą się do zamrażarki, którą para uważa za ich prawdziwy dom. Wreszcie sfera znika, przypuszczalnie wskazując koniec świata. Para patrzy na pustą zamrażarkę w konsternacji. Rob zastanawia się, czy wrócą, ale Gail twierdzi, że to mało prawdopodobne. Wreszcie Rob odłącza lodówkę, a para obejmuje się po tym, jak widzieli przeszłość, teraźniejszość i przyszłość ludzkości w ciągu ostatnich kilku godzin.
Teraz jest następny dzień. Oboje budzą się i kontynuują swoją poranną rutynę. Jednak myśl z wczorajszego wieczoru nie opuściła ich umysłów. Postanawiają otworzyć zamrażarkę po raz ostatni, żeby sprawdzić, czy wszystko naprawdę się skończyło. Ku ich ogromnemu zdziwieniu, era dinozaurów powróciła. Kilka malutkich małp zjada mięso z martwego dinozaura. Uciekają, gdy inny dinozaur za nimi podąża. Odcinek kończy się, gdy para kontynuuje obserwowanie malutkich stworzeń w ich naturalnym środowisku. Ten odcinek, Love, Death and Robots, jest szczególnie znany z interesującego konceptu całego procesu tworzenia, ewolucji i końca ludzkości ukazanego w mikroskopijnych wymiarach. Koncept zarówno czasu, jak i wymiaru jest kwestionowany przez magiczną zamrażarkę. Słuszne jest nazywanie zamrażarki zjawiskiem naturalnym, ponieważ nigdy nie jest wyjaśnione, jak powstało w krótkim filmie. Niektórzy fani serialu uważają, że lodówka należała do poprzednich właścicieli, którzy byli zmęczeni obserwowaniem losu ludzkości w kółko, więc zostawili ją w domu przed przeprowadzką. Film również daje nam nadzieję na przyszłość, ponieważ świat wewnątrz zamrażarki odbudował się po najbardziej niszczycielskiej wojnie, jaką kiedykolwiek widziała ludzkość. Jednak oglądając, jak Rob i Gale zamawiają pizzę i cieszą się nią, gdy mały świat znajduje się w stanie wojny, natrafiamy na zaniedbanie ludzi i ich nieistniejący zmysł odpowiedzialności wobec problemów świata. W tym krótkim filmie możemy być świadkami możliwej przyszłości ludzkości, która nie kończy się jej wymarciem. W odróżnieniu od zwykłych, niszczycielskich zakończeń, które przewidują w większości filmów, era lodowcowa pokazuje nam możliwość, że ludzie odkryją wszechświat i staną się z nim jednością. Kula energii utworzona w wieżycy w kształcie piramidy jest najprawdopodobniej technologią, która pozwala im uciec od rzeczywistości. Po odkryciu każdej tajemnicy naszego istnienia, kula energii zniknęła w powietrzu, wskazując, że ludzie zmienili wymiary i przekształcili się w wyższe istoty. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienia i zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.